Arcadia piętnaście. Zapis archiwum.
Opcja zapisu archiwum używana jest w dwóch przypadkach: archiwizacji i przeniesienia projektu na inny komputer. Pierwszy przypadek jest oczywisty koniec projektu, wersja ostateczna zapisana ze wszystkimi użytymi elementami, w razie konieczności otworzona nawet po kilku latach, na jakiejś nowszej wersji, powinna mieć wszystkie swoje elementy. Drugi przypadek to przeniesienie projektu na inne stanowisko z zainstalowanym programem ArCADia w wersji piętnaście. Jeśli w projekcie użyto wyłącznie elementów systemu, bez dodawania własnych elementów, spoza biblioteki programu, nie został wprowadzony żaden podkład D W G czy obraz rastrowy, to możemy przenieść plik A P F i otworzy się on na innym komputerze w całości. Ale jeśli zostały wprowadzone na przykład tekstury na ścianach budynku, fizyczne obiekty B I M ściągnięte z internetu z różnych stron, na przykład od producentów, czy też były stworzone przez użytkownika, zostały podczytane podkłady X R F z plików D W G, obrazy rastrowe lub pliki P D F, czy też dodane do opisów karty katalogowe elementów, to przez przeniesienie samego pliku A P F nasz współpracownik nie będzie miał tych wszystkich zewnętrznych podpiętych elementów. Będzie miał wyłącznie informacje o ich braku. W takim przypadku należy projekt zapisać jako archiwum, czyli plik A A F, i taki plik przekazać współpracownikowi. Dla zapisania pliku archiwum wchodzimy w ikonę programu i wybieramy Zapisz archiwum. Opcja najpierw wyświetli pytanie, czy projekt ma być zaktualizowany, co powinniśmy potwierdzić, a następnie pojawi się okno, w którym wybieramy lokalizację i podajemy nazwę dla naszego pliku A A F. Jak otworzyć projekt archiwum? Wywołanie opcji może nastąpić ze strony startowej, gdzie mamy opcję dostępną zarówno na wstążce, jak i na samej stronie. Możemy także skorzystać z ikony programu i opcji Otwórz archiwum. W wyświetlonym oknie możemy po prostu kliknąć OK, wówczas program w katalogu, w którym znajduje się plik archiwum, tworzy folder o tej samej nazwie, do niego wypakowuje wszystkie elementy, a następnie otwiera projekt. Jeśli klikniemy przycisk Przeglądaj, możemy wskazać lokalizację, w której zostanie utworzony katalog o nazwie pliku archiwum i wówczas do niego wypakowane będą wszystkie elementy składowe. Oczywiście na koniec otworzy się projekt. Po otworzeniu archiwum pracujemy na pliku A P F, który w tym archiwum się znalazł. Sam plik A A F, archiwum, po rozpakowaniu nie jest używany. Wszystkie nowe elementy i modyfikacje są tworzone w pliku A P F. Oczywiście przy jego zapisie nadal mamy dostępne wszystkie elementy, które zawierało archiwum, nawet jeśli projekt zapiszemy pod inną nazwą.
Jedyne, czego nie możemy zrobić z plikiem otworzonym z archiwum, to przenieść go lub zapisać pod nową nazwą w innej lokalizacji niż katalog stworzony przy otwieraniu archiwum, ponieważ wówczas zostanie utracone powiązanie z dodatkowymi elementami. Proszę zwrócić uwagę, że w katalogu stworzonym przy otwieraniu projektu archiwum znajdują się wszystkie elementy składowe, do których odnosi się projekt. Jeśli przeniesiemy plik A P F, zgubi on ścieżki do podkładów, fizycznych obiektów bim, tekstur i tego typu załączonych do projektu elementów. Zmiany nazwy i kolejne wersje plików są możliwe wyłącznie w katalogu utworzonym przez program podczas otwierania pliku archiwum. Jeśli chcemy przenieść projekt w inne miejsce, to albo przenosimy cały katalog, albo ponownie tworzymy archiwum.